W dzisiejszym odcinku z Victorii 3 wyruszymy w niezapomnianą podróż, podczas której będę starał się przeprowadzić Japonię przez trudny XIX wiek i zreformować ją tak, by stała się bogatym, ekonomicznym imperium. Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku. Szogunat japoński to jeden z najciekawszych krajów Victorii 3. Dzieje się tak przede wszystkim dlatego, że państwo to jest w izolacjonizmie, to znaczy, że nie może praktycznie z nikim handlować i jest odizolowane dyplomatycznie od całego świata. W kraju tym rządzą samurajowie z szogunatem, czyli mało perspektywiczne grupy. Nie jest on również zbyt bogaty, bo ma zaledwie 9,5 miliona PKB, co oczywiście niby plasuje się w top 10 na świecie, ale na osobę jest już to wynik tragiczny. Co ciekawe również, bardzo dużo Japończyków umie pisać, bo na początku gry jest to drugi kraj pod względem piśmienności, no ale poziom życia pozostawia naprawdę wiele do życzenia. Populacja liczy 31 milionów, co również jest spoko wynikiem. Reformowanie tego kraju zaczniemy od zadeklarowania interesów oraz badania pierwszych technologii, jaką jest na przykład odziarniarka bawełny. Będę również starał się budować uniwersytety, po to, żeby jak najszybciej wykorzystać moją piśmienność, by nadrabiać technologię i gonić Zachód. Będę musiał również uchwalać kolejne prawa, ale na razie jest to niezbyt możliwe. Będę starał się wykorzystać do tego agitatorów, o ile się jacykolwiek pojawią. Ale na początek żadni się nie pojawiają, więc po prostu wezmę do rządu szogunat i mnichów, tak żeby mieć wysoką praworządność, bo wysoka praworządność daje mi lojalistów. Niestety brak wpływu na globalny rynek sprawia, że muszę praktycznie wszystko budować sam, no bo nie mogę tego kupić. Podstawą mojej gospodarki będą zakłady włókiennicze, które będę budował na terytorium całej Japonii. I będą się one budowały długo, bo aż 42 tygodnie jeden budynek, no ale tak po prostu trzeba. Zaczniemy od próby uchwalenia armii zawodowej, ponieważ będę musiał pójść jak najszybciej na wojnę z Chinami. To jest jedna z taktyk na to, jak można grać Japonią. Dodatkowo muszę poprawiać relacje z Wielką Brytanią i Rosją, ponieważ jeżeli te państwa będą miały ze mną plus 30 do relacji, to wtedy mnie nie zaatakują. A niestety inne kraje bardzo często atakują Japonię. Od samego początku brakuje mi także narzędzi, dlatego będę budował je w jednej prowincji. Odpalimy sobie tutaj również edykty, tak żeby podnieść kwalifikacje i zwiększyć tempo budowli, po to, żeby jak najszybciej to budować. Będę się chciał też przestawić na budynki o szkielecie żelaznym, no ale potrzebujemy do tego żelaza, czyli trzeba będzie wybudować kilka kopalni. Jedną z taktyk na Japonię może być również podniesienie podatków na bardzo wysokie, po to, żeby rośli mi radykałowie. Jeżeli będą oni rośli, to wtedy może wzrosnąć ruch chłopski, który z kolei pozwoli mi obalić pańszczyznę. Więc ja te podatki podniosę, mimo że mój budżet jest stabilny. Dzięki temu będę mógł budować więcej. Za to na przykład zbudujemy sobie za chwilę więcej uniwersytetów, czy więcej sektorów budowlanych. Choć te podatki podniosę dopiero wtedy, gdy ukończymy procedowanie tego prawa, bo zapomniałem, że obniżając praworządność, dłużej to prawo będzie się wprowadzało. Chociaż i tak z tego co widzę, to jest marna szansa, że to wprowadzimy, bo mamy już dwie komplikacje, raczej to prawo nie przejdzie. No niestety, armia zawodowa nie przeszła. Spróbujemy w takim razie z policją wyspecjalizowaną, tak żeby osłabić szogunat.
Minęło troszeczkę czasu, jest rok 41, ja cały czas rozbudowuję uniwersytety po to, żeby mieć więcej punktów i o wiele szybciej badać technologię. Gromadzi mi się cały czas złoto, ale już praktycznie mam opłacalną wyższą metodę produkcji. Brakuje mi jedynie troszeczkę żelaza. Po zmianach produkcyjnych zaczęło brakować mi węgla, więc budujemy dwie kopalnie, bo ile tego węgla brakuje? W sumie 36, no to wystarczyłaby nawet jedna kopalnia, ale to zbudujmy już dwie. Pojawił się nareszcie ruch chłopski, dlatego teraz będę go promował, ponieważ on tutaj ma postulaty, mianowicie dotyczące zniesienia pańszczyzny, bo chcą przeprowadzić reformę rolną. I im będzie silniejszy ten ruch, tym dla mnie lepiej. Oho, pojawia się postać związana z inteligencją, świetnie, bo inteligencję musimy jak najszybciej boostować, ona ma już 9% poparcia, bardzo dobrze. I jestem o krok od ustanowienia armii zawodowej. Mam nadzieję oczywiście, że się uda. I jednak się nie udało ustanowić armii zawodowej, nie no pewnie. No nic, w takim razie musimy zmienić taktykę i po prostu rozwijać się gospodarczo, bądź ewentualnie iść na tą wojnę z Chinami. Zdobyłem huty stali, dlatego teraz będzie trzeba je wybudować. Musimy przestawić moją gospodarkę na narzędzia stalowe z żelaznych. I zapewne troszeczkę to potrwa. Możemy podjąć próbę zniesienia pańszczyzny i jest na to całkiem duża szansa, robimy to. 42%, to się może udać. Mamy to. Pańszczyzna została zniesiona, poziom życia od razu rośnie, bo chłopi w końcu żyją na poziomie. Moglibyśmy ustanowić szkoły, tylko nie chcę robić szkół wyznaniowych, bo to mi tak średnio odpowiada. Ja bym na przykład chciał szkoły publiczne. No i tą armię zawodową chciałbym w końcu ustanowić. Wiecie co? Kolejna próba, jeszcze raz. Teraz się musi udać. Nie wierzę, że się nie uda. Niestety kompletnie zapomniałem o tym, że jeżeli nie jestem mocarstwem, to moje odsetki są gigantyczne. Zadłużyłem się na niecały milion i płacę 7000 odsetek. To jest gigantyczna kwota, muszę to teraz spłacić. Więc nie będę przez chwilę nic budował, niech się gospodarka buduje sama, przy po prostu prywatnych inwestorów. No nareszcie, udało się, armia zawodowa, Boże, dzięki ci. W końcu. Bawimy się dalej, policja wyspecjalizowana. No dobra, idziemy na wojnę z Chinami, bardzo opóźnioną, powinienem ją już dawno wypowiedzieć, ale chyba w tym momencie zgodzi się Rosja za coś. Za coś się na pewno zgodzi, ale musiałbym jej obszar oddać? Dobra, na szczęście teraz się zgodzą, jeżeli coś im przekażę. Prawa do inwestycji w Joseonie. Dobra, dawaj, bo ja wziąłem sobie Joseon jako moją marionetkę. Przynajmniej chciałbym, żeby się taka stała. No i dodatkowo weźmiemy sobie od Chin jeszcze przekaz pieniędzy może? Tyle, ile się da. No niech będzie 20 tysięcy. Za chwilę ustawimy cel ataku na Pekin i zaczniemy zabawę. Wojska rosyjskie po prostu rozjadą Chiny bez żadnego problemu, bo chińska armia nie ma żadnej siły. Oni mają 9 defensywy, już 200 tysięcy wojska zostało oddzielone. 65 tysięcy strat w pierwszych bitwach. Zawarłem też traktat z Rosją, który sprawił, że mamy tutaj ambasadę bloku mocarstw ich. Jak widać, armia rosyjska rozgromiła armię chińską, oni mają tylko 40 tysięcy manpowera, ich armia ma 1,5 tysiąca siły. O, chociaż patrzcie, mam żądanie dyplomatyczne od Stanów Zjednoczonych. Tak, akceptuję to. Wolny handel, nareszcie. To jest coś, na czym mi mega zależało. Dziękuję Stany Zjednoczone za to, że się na to zgodziłyście.
I że coś takiego dostałem. Ja wreszcie mogę handlować z całym światem. I mamy event, koniec izolacji Japonii. Przemysłowcy i inteligencja zyskują siłę polityczną, szogunat traci, zyskuje prawomocność i tracę prawomocność dzięki obecności głowy państwa w rządzie. Bierzemy to. Inteligencja dzięki temu zyskała 17% poparcia. A Chiny już kapitulują, bo wchodzimy nawet do Korei. Najważniejsze jest jednak to, że w końcu mogę handlować z państwami. Na przykład wezmę sobie import broni, tylko czy ja mam pobudowane centra handlowe? Raczej nie, bo byłem w izolacjonizmie. Nie, nie mam, dlatego od razu je oczywiście budujemy. Chiny kapitulują, udało się wyzwolić Mandżurię, Korea jest teraz moją marionetką, z którą będę niezwłocznie poprawiał stosunki. Chociaż żeby ograniczyć im autonomię, to musimy im obniżyć właśnie pragnienie wolności, no to poprawiamy stosunki. Mam dodatkowo reparacje wojenne od Chin, za które sobie spłacę zadłużenie, no i jest pięknie. Ustalam teraz interes na Indonezję, ponieważ tam często różne państwa mają interesy. Będę mógł wtedy z nimi handlować. Rozwój japońskiej gospodarki zaczyna się właśnie teraz. Spójrzcie tylko na ten potencjał handlowy w prowincjach. Ja buduję masowo teraz centra handlowe. Będziemy handlować dosłownie z każdym. I dalej poprawiam stosunki z Rosją, ponieważ Rosja będzie taką osią mojego państwa, z nimi będę chciał mieć jak najlepsze relacje. Co musimy robić dalej? Obniżyć wpływy szogunatu. No spoko. Tak jest, mamy tutaj restaurację Meiji. Przez 10 lat szogunat nie może być w rządzie i musi być zmarginalizowany. No to obniżamy jego wpływy jak najbardziej. On ma 10%. Policję wyspecjalizowaną bym wybadał, ale poprzednio mi nie wyszło, więc muszę poczekać jeszcze 7 miesięcy. Budżet wyszedł pięknie na prostą. Zarabiamy 4000 i to przy budowaniu budynków. Jak się skończą reparacje od Chin, to po prostu zaatakuję ich ponownie. Swoją drogą widzę, że tu nawet Portugalia ma terytorium. Po prostu świetnie. Jakbym zagrał Portugalią kiedyś, to mógłbym z tej prowincji bardzo łatwo zaatakować Chiny. Co tam w Europie? Nic. Francja chyba tylko rośnie w siłę. Jezu, ile ona ma traktatów w ogóle. Musimy także rozbudować niezwłocznie porty, bo tylko dzięki portom będę miał konwoje, a z konwojami się handluje. A w zasadzie za pomocą konwojów. Jakiś czas temu wybadałem sobie koleje i w sumie to jest dobry pomysł, żeby cała Japonia była teraz tymi kolejami pokryta. Niewiele państw ma koleje, jak tak się przyglądam Europie. Może co najwyżej Prusy, bo one mają chyba domyślnie. Z kolejami to jest taka zabawa, że one praktycznie powinny znajdować się w każdej możliwej prowincji. Bo docelowo będę chciał włączyć tam transport, tak żeby wszystkie praktycznie moje prowincje były ze sobą połączone i firmy mogły transportować kolejami państwowymi. Oczywiście nie mam pociągów, ale je sobie sprowadzimy z rynku światowego. Handel jest bardzo ułatwiony, odkąd do Victorii 3 wszedł ten update nowy. Bierzemy teraz na kolei najwyższe subwencje na import. I już kupujemy 4 pociągi od Amerykanów. Dodatkowo bierzemy Wydział Filozofii na uniwersytecie, dzięki czemu będę dostawał więcej punktów innowacji. Jeszcze szybciej będę badał technologię. Martwi mnie jedynie to, że bardzo pogarsza ze mną stosunki Wielka Brytania, bo ja jeszcze takiej silnej armii nie mam. 2700 siły, co jest dużo słabsze od takich Chin, które mają 8600. No ale one mają dużo liczniejszą armię. Zmieniamy także metodę produkcji w moich kopalniach i w sumie możemy tam już dodać powoli transport kolejowy. Chwilowo go oczywiście nie będzie.
Ale koleje są cały czas rozbudowywane i ważna sprawa, koleje muszą być rozbudowywane automatycznie. Dodatkowo ustanowiłem kolejne prawo, które pozwoli mi sprowadzać do kraju więcej migrantów. Nie wiem naprawdę, jak to działa, ale Japonia ma 70% piśmienności i to bez szkół. Jakby kultura japońska zwiększyła piśmienność sama w sobie. Znaczy nie mówię, że mi to przeszkadza, bo to jest świetne, ale ciekawe. Mamy już prawie 40 milionów ludzi, a PKB 16 milionów. I tak jesteśmy dopiero przed największą falą wzrostu, bo za chwilę wybadam technologie, które pozwolą mi zwiększyć tą gospodarkę pewnie nawet dwukrotnie. No tak, cudownie. Wielka Brytania żąda ode mnie, żebym oddał jej zwierzchnictwo nad Koreą. Ja oczywiście tego robić nie chcę. Mogę też wezwać Rosję do tej wojny, więc wzywam. Niech Rosja mi pomoże. A po stronie Wielkiej Brytanii stanęło Imperium Osmańskie. No cóż, to może być lekki problem. Mimo to oczywiście będziemy walczyć. Chociaż nie chciałem tej wojny, no ale jeżeli ją wygram, to Wielka Brytania zapłaci mi takie pieniądze, że łopanie. Szkoda tylko, że Rosja prawdopodobnie przegra tę wojnę. O! I Związek Północno-Niemiecki powstał, ale bez Hanoweru. To nie wiem, czy się Niemcy zjednoczą. Mimo wszystko ja bym poprawiał z nimi relacje, jak tylko uzyskam do nich dostęp. O! I Wielka Brytania chce się desantować w Korei, więc ja tam wysyłam wojsko. Nie możemy im na to pozwolić, żeby się tu zdesantowali. Chociaż jest problem, bo tą armię trzeba teraz podzielić, albo nie, najlepiej to wyślemy całą armię do Japonii, bo tam się też chcą desantować, a w Korei niech się broni sama Korea. Póki co się bronimy na obydwu frontach, wygląda na to, że ja mam jakby lepsze statystyki od nich. I najlepsze jest to, że mogę w końcu ustanowić publiczne ubezpieczenie zdrowotne. No to ustanawiajmy to, bardzo ważne prawo. W Korei się bronimy i w Japonii też się bronimy. Brońmy się dalej. A jak sytuacja z Rosją? Tragicznie, oni się przebijają, biegną po prostu na Petersburg i wywalone. Brytyjczycy i tak ponieśli tu prawie 130 tysięcy strat. No to jest całkiem sporo. Czy oni się chcą na mnie desantować w trzech prowincjach? Czy wy jesteście normalni? Na szczęście flota rosyjska niszczy flotę brytyjską. Choć ja i tak się boję, że jak Wielka Brytania wyśle tu całą armię, to mnie po prostu zablokują. O, 40 statków tu płynie, czy jednostek? Chyba jednostek. No ale przegrywa flota brytyjska z rosyjską. O, Rosja skapitulowała, przez to Wielka Brytania przejęła Alaskę i ja zostałem sam w wojnie z Wielką Brytanią. Chyba sobie żartujecie. Tyle szczęścia, że się chociaż bronię i wygrywam te bitwy. No ale jak mi zrobią więcej desantów, to nie ma szans, że ja to wybronię. Oni dostali jeszcze przemarsz od Mandżurii, ja dobrze widzę? To lipa trochę. Jednakowoż obrona dzielnie trwa, a teraz sobie wynalazłem też publiczne ubezpieczenie zdrowotne, cudownie. Poziom życia się podnosi, populacja się podnosi, wspaniale. Reformujemy ten kraj dalej. W tej wojnie poległo 250 tysięcy Brytyjczyków i tylko 60 tysięcy Japończyków. Nawet mniej, Japończyków zaledwie 16 tysięcy, 28 tysięcy Koreańczyków. Ale ich rozgromiłem. Nie gadaj, że ja tę wojnę wygram. Poddało się Imperium Osmańskie. Została tylko Wielka Brytania. No niestety Wielka Brytania zdesantowała się tu na Koreę i to gigantycznymi siłami, więc chyba tę wojnę przegram.
A szczerze to strasznie mi szkoda, że tą wojnę przegrałem, bo ja się naprawdę długo broniłem. No cóż, trudno. Niech sobie rządzi tą Koreą to Imperium Brytyjskie, już wywalone w to. Ja się kiedyś odbiję, kiedyś to odzyskam. Teraz się rozwijajmy gospodarczo dalej. A najlepsze jest to, że oni by mnie nie zaatakowali, gdyby nie to, że praktycznie cały czas jak poprawiałem z nimi relacje, to mi wydalali dyplomatów. Poprawiam stosunki z Francją, zawrę z nią sojusz przeciwko Wielkiej Brytanii. A w Europie wybuchła wojna o zjednoczenie Niemiec. Ciekawe, kto to w sumie wygra. Jeżeli wygra Francja, zdominuje ona całą Europę. Jeżeli wygrają Niemcy, Francja będzie miała przewalone. Martwi mnie trochę moja polityka. Jestem strasznie zadłużony. Odsetki rosną jak głupie. A ja buduję urzędy, bo potrzebuję więcej pieniędzy. Patrzcie w ogóle to. Moim krajem może rządzić teraz tylko inteligencja. Biorę ją. Ustanawiamy szkoły publiczne. Może się to uda, nie wiem. Zobaczymy. 70% restauracji Meiji, jeszcze tylko 30%. Muszę wytrzymać, żeby nie zbankrutować. Potem mogę bankrutować. A Stany Zjednoczone jednak odkupiły tę Alaskę. Dziwnie te Stany Zjednoczone w ogóle wyglądają. Tu są skonfederowane Stany Ameryki. Tu oni odzyskali Oregon, zjedli Alaskę. Meksyk jest silny. Byleby mnie Wielka Brytania nie atakowała. Mnie tylko tyle obchodzi. O, widzę, że Związek Północno-Niemiecki podporządkował Hanower, ale chyba przegrywa z Francją? Czy wygrywa? No, jakieś bitwy tu wygrywa. Nawet się przebija do Alzacji. Boże, Niemcy powstaną. Boże drogi, co to ma być? Dobrze, mamy to. Mamy kolegium oświaty. Nareszcie zwiększa się poziom edukacji i asymilacji. Problem jest tylko z budżetem. Ale gdybym się teraz pozbył jakoś całkowicie długu, to byłbym nawet na plus. No ale to jest obecnie niemożliwe. Chociaż mogę się w końcu pozbyć autokracji, więc ja to będę robił. Spróbujemy ustanowić, no na przykład prawo do głosu dla właścicieli ziemskich. Niech będzie. I teraz się tylko modlić, żeby to prawo przeszło. To, co mnie jednak pociesza, to fakt, że zostało zaledwie 10% i będziemy mieli restaurację Meiji. Ale co ja zrobię z zadłużeniem, nie mam zielonego pojęcia. Jestem tak zadłużony jak mało kto. Walnę bankruta chyba po prostu. Okej, udało się. Mamy ukończony wpis restauracja Meiji. Pięknie, bierzemy to. I teraz tak. Potęga przemysłu albo potęga elit intelektualnych. Nie no, idziemy w potęgę przemysłu. Zmienił się, jak rozumiem, rząd w państwie. No tak, rządzi inteligencja niby... Ale ja nie chcę, żeby rządzili samurajowie. Mi się zmienił ustrój w tym momencie? Nie wiem, damy tych samurajów. To jest w ogóle świetne, że samurajowie rządzą krajem, jak oni mają 4% poparcia. Niech tak będzie. Ważne jest to, że jestem cesarstwem Japonii. Nawet jeżeli teraz zbankrutuję, to mój cel został osiągnięty i po ewentualnym bankructwie będziemy się oczywiście rozwijać dalej. Odblokowały nam się nowe rzeczy. Musimy zakończyć kult samurajów, czyli że oni nie mogą być w rządzie. Musimy mieć też dużą armię. Możemy też zakończyć Sakoku, czyli zamknięte granice. I troszeczkę to pewnie potrwa. Tutaj jest restauracja Komei. Będziemy mieli wydarzenie Odnowiona Japonia. O, w ogóle mamy piękny kolorek. Bardzo mi się podoba. Szkoda, że niestety skończy się tym bankructwem za chwilę.
No okej, zaliczyłem bankruta, ale przez krótki czas będziemy mieli dochód na plusie. Odnowimy tę Japonię po prostu. I tyle. To zaledwie tylko 9 lat. Minie szybko. Wiem, dało się uniknąć tego bankructwa, ale musicie mi wybaczyć, po prostu zepsułem, nie chciałem, żeby tak trochę wyszło. Wielka Brytania chciałaby ze mną ambasadę, no pewnie, że tak. Dzięki temu będę miał z nią poprawione stosunki. W ogóle co tu się stało? Niemcy zajęli Belgię. Wielka Brytania, chciałabyś może jakiś pakt? Chyba nie bardzo. No dobra, kolejne prawo, teraz biurokratów mianowanych. Powiem szczerze, źle wygląda w tej Japonii. Z jakiegoś powodu spadło mi PKB, ale zaraz to odbiję, przynajmniej się postaram. Nie wiem, co tu się stało za bardzo. W razie czego, jak nie będzie bardzo szło, mianowicie z tym budżetem, to po prostu będę masowo prywatyzował konkretne budynki i tyle. I tym się będziemy ratowali. Tym bardziej, że ja z jakiegoś powodu cały czas opłacam bardzo wysokie subwencje na sprowadzenie papieru. Nie mam pojęcia dlaczego, skoro w moim kraju powstają już papiernie. No i jakoś tam balansujemy z tym budżetem, co chwilę coś jest prywatyzowane. Sprywatyzujemy to wszystko i po prostu gdy moja sytuacja się poprawi, to to odkupimy i tyle. Tym bardziej, że przyznałem Rosji prawo do inwestowania we mnie. Mam nadzieję, że dzięki temu będzie po prostu Rosja we mnie inwestowała i wzrośnie mi przez to gospodarka. Nie testowałem jeszcze tego prawa do inwestycji, więc zobaczymy od razu, jak to działa. O, i w ogóle mogę założyć kolonię na Sachalinie, no to pewnie, że zakładamy. Sachalin musi być mój. Chyba że prawo do inwestycji działa tak, że po prostu Rosja odkupuje te budynki. Bo ja z jakiegoś powodu zarabiam pieniądze, jak ja nie zarabiam. Nie do końca to rozumiem. Mamy event, jak zawieje wiatr. Z jednej ostatnich publikacji prasowych debatowano nad przyszłością Japonii. No to ja chcę poprawić stosunki ze Stanami Zjednoczonymi, Rosją i Amerykanami. I mamy również lobby przeciwko Korei. No pewnie, że robimy. PKB 15 milionów, wychodzę z tej zapaści. To jest 12 PKB na świecie. Powolutku. I też już praktycznie wszędzie funkcjonują moje koleje. No może jeszcze tu, gdzie jest złoto, gdzie jest siarka, to nie funkcjonuje, gdzie jest ołów, ale już ustanawiamy koleje, niech to wszystko się transportuje. Z jakiegoś powodu też w ogóle bardzo brakuje mi mięsa. Japończycy naprawdę tak lubią mięso? I wreszcie ulepszone urzędy, czyli teraz bierzemy to, bardzo mi wzrośnie kompetencja podatkowa, powinienem więcej zarabiać, przynajmniej teoretycznie. Chociaż pewnie braknie mi papieru, więc pewnie nie będę więcej zarabiał. Ale nie wiem, coś wymyślę. Bankowość pocztowa to nie. Idziemy w urządzenia puszkujące i tyle. I jest duży problem, brakuje mi bardzo papieru w kraju. Tak bardzo, bardzo papieru brakuje. 775. Zaraz go sprowadzimy poprzez subwencję. Znowu zaczynam tracić dużo hajsu. Ale dzięki temu moje wszystkie instytucje pójdą do góry, bo już mam biurokrację. Jakoś to zaczyna wyglądać. Poziom życia 10%, PKB wraca na 20 milionów, 11 gospodarka świata, 40 miejsce w rankingu państw. Nie jest źle. Zawarłem jakieś traktaty z Rosją. To nie jest traktat, który z nimi zawarłem, ale jaki chciałbym zawrzeć. Chciałbym w ogóle się pozbyć zadłużenia i najlepiej to zrobię po prostu prywatyzując budynki. Zawrzemy sobie z Rosją traktat o przywilejach handlowych i w jednym, i w drugim państwie. Będzie lepiej handlować z nimi. Pewnie będzie ruch bezcłowy, chociaż ja i tak mam wolny handel. 21 milionów PKB prawie, 76% piśmienności. Jest dobrze. Martwi mnie znowu wzrost zadłużenia, ale trudno. Nie przejmuję się tym. Bankructwo prawie zeszło. Gospodarka rozwija się sama w sobie. Przez prywatny sektor.
I teraz uwaga, bo wpadłem na genialny pomysł. Mianowicie napadniemy Chiny o otwarcie rynku, tak żeby mieli rynek bezcłowy. Będę wysyłał im od razu moje towary wtedy tam. I wezwę do tego Rosję za Sachalin. Sprzedam im tę wyspę. Ta wyspa nie jest mi potrzebna. To jest jedna prowincja. Ja wiem, że ona teoretycznie by mi się przydała, ale niech dołączy Rosja. Niech mi oni rozjadą Chiny. Ja wezmę od Chin maksymalną ilość reparacji wojennych. Za te reparacje wojenne spłacę całe swoje zadłużenie i rozwinę Japonię. Geniusz? Geniusz. Mogę wziąć od nich 85 tysięcy, biorę. Od razu ustawiamy też cel na Pekin, o ile w ogóle tak mogę, ale chyba nie. I niech armia rosyjska zniszczy chińską. I wprowadziliśmy demokrację, o mój Boże. Czekamy teraz na wybory, bo się pierwsze partie pojawiły, no w końcu. Pierwsze wybory w historii Japonii wygrało Stowarzyszenie Wspierania Władzy Cesarskiej. Konstytucyjna Partia Reform też uzyskała spoko wynik. Wprowadzamy stowarzyszenie do władzy. Niech mi się utrzymuje wysoka praworządność, bo potrzebuję teraz lojalistów. Oczywiście żadnego ciekawego prawa przez to nie wprowadzę, chociaż mógłbym na przykład tajną policję, gdybym miał tylko biurokrację, ale nie jest mi to póki co potrzebne. Mogę na przykład kontrolę migracji wprowadzić, dokładnie tak. To jest jednak ciekawe prawo. A armia rosyjska niszczy chińską, bardzo ładnie. Chiny już bez żadnego problemu kapitulują, kilka dosłownie tygodni i będzie po wojnie. Szkoda, że musiałem Rosji oddać ten Sachalin, no ale cóż, życie. Mogło się obejść bez tego. Odzyskam go kiedyś. Mamy zwycięstwo. Konwencja wrześniowa, mamy ją na 5 lat i dzięki temu dostaję od Chin pieniądze. 84 tysiące. Nareszcie, spłacam za to całe zadłużenie. 6 baniek muszę spłacić. Może nawet coś wybuduję, skoro mam takie pieniądze. Dam radę wybudować kilka urzędów? No kilka tak, ale dosłownie kilka, bo nie mogę tego budować za pieniądze, bo się znowu zadłużam, a tego nie chcemy. I proszę bardzo, kontrola migracji też ustanowiona. Pozbyłem się tego. Głupie prawo. Podatki bym w ogóle podniósł, ale mogę? Nie bardzo. No to dalej, biurokraci mianowani. Kolejne potrzebne obecnie prawo, bo mam bardzo niską kompetencję podatkową i mało przez to zarabiam. I nareszcie maszyny do szycia, warsztaty zmechanizowane, krosna mechaniczne. To mi tak rozwinie teraz gospodarkę, że ja nie wiem. I oprócz tego, co mówiłem wcześniej, mamy jeszcze parowy silnik wspomagany, który również będziemy ustanawiać, jak tylko będę miał taką możliwość, czyli będę potrzebował węgla i kolei. No ale w kilku budynkach też już od razu to odpalę. Badamy na przykład ruch robotniczy, no nie wiem, żelbet będę szybciej budował, bardzo dobrze. Tu się w ogóle budują koleje, budują się papiernie, tłumy na ulicach, a to wszystko dlatego, że zbliża się zamach stanu. Ale zaraz się go pozbędziemy. I patrzcie, buduję i jestem na plus. A buduję w całym kraju papiernie, po to, żeby mieć papier, bo nie mam papieru na urzędy. Mam dużo drewna, a nie mam papieru. Wyprowadziłem tę Japonię. Jest dobrze. Jest naprawdę bardzo dobrze. 11 poziomu życia. 20 lat za późno, ale przynajmniej dajemy radę. I co ciekawe, dalej kolonizujemy ten Sachalin, mimo tego, że połowę wyspy sprzedałem Rosji. Potem sprzedam im drugą połowę i za to najedziemy znowu Chiny. Kolejne 5 lat będę zarabiał pieniądze.
My tu w ogóle dalej coś chyba prywatyzujemy, bo strasznie dużo zacząłem zarabiać pieniędzy. Albo to z inwestycji Rosjan. Nie wiem, wszystko mi jedno. Grunt, że zarabiam. 17 tysięcy zysku na czysto? Mój Boże, kto by się spodziewał, że ja takie pieniądze zobaczę. Zrobimy też jeden manewr. Wyjmiemy sobie samurajów z rządu po to, żeby wykonać misję. O, dokładnie, zakończony kult samurajów. I teraz przestaną oni być zwolennikami szogunatu. Łatwiutko po sprawie. Jeszcze jakbym się pozbył tradycjonalizmu na rzecz na przykład interwencjonizmu, to by było idealnie po prostu. Bym uprzemysłowił Japonię. Budujemy dodatkowe sektory budowlane i zaczynamy zabawę. Do czego to doszło? My gromadzimy rezerwy złota w ogóle. Nawet jak przestanę płacić Chinom, to będę zarabiał. Myślę, że powoli budując gospodarkę będzie można też przygotowywać armię i szykować się do wojny z Koreą po to, żeby odbić ją z wpływów brytyjskich, żeby zająć Mandżurię na przykład, żeby znowu Chiny zaatakować. Wszystko po kolei. O tak, jeszcze lokomotywy parowe i stalowe wagony. Koniec problemów z transportem. Z biurokracją też już nie ma problemu, z pieniędzmi również. 8 milionów rezerw. W takim razie jest rok 1877. Ciężka to była historia Japonii. Przez 40 lat przeżyłem bankructwo, przeżyłem problemy polityczne, ale żyję i mam się dobrze, a Japonia będzie się teraz tylko rozwijała. Ale to zobaczycie już w drugiej części. Za dzisiaj wam dziękuję, polecam obejrzeć poprzednie filmy i widzimy się już niebawem.